No siemanczko, no elo elo. Z tej strony Ketchupios. Dzisiaj sobie gramy na Xboxie. I słuchajcie, zaczynamy nową serię Minecraft Podróżnicy. I będzie na tym polegało, że my będziemy podróżować po całym świecie i szukać jakichś nowości, jakieś wioski, świątynie, będziemy zwiedzać różne światy, budować. No i na tym będzie polegała ta seria Minecraft podróże, podróżnik, podróżnicy, nie wiem jak to nazwę dokładnie, ale mapa się nazywa Minecraft podróże. Więc dobra, zaczynamy moją podróż już bez przedłużania. Popływam sobie. Sorry za ten skin, ale nie wiem jak mi się zmienił. Trochę dziwne. Chyba musiałam coś źle ustawić, nie wiem w sumie. Tam były w ogóle utopielce. Macham rękami. O ja. Ale to w tamtym rogu to dziwnie tak wygląda, jakbym machał. Tak serio. O, tu już jest jakaś jaskinia. Dobra. Kanion! Ludzie. To już pierwsza podróż. Ale dobra, ja nie mam rzeczy, więc... O nie! Ej, patrzcie, co ja mogę tu zrobić. Ej, zaraz się utopię. Ludzie! Czy ja nie przeżyję pierwszego odcinka? Bo jak nie, to będzie klapa. Słuchajcie, ja wiem, co zrobić. Patrzcie. Odkopię kanion! Wow, ej, ale to wyglądało dobrze. A dobra, to jest tylko węgiel w sumie. Jeśli coś widzieliście, to napiszcie, to wtedy ja mogę tu wrócić. Dobra. Teraz idziemy dalej. Ja chcę ogólnie... Dzisiaj bym chciał bardzo znaleźć wioskę. Nie wiem, czy mi się to uda. O, krowa. Zabiję krowę. Łóżko by się w ogóle przydało, ale ładne góry. Możemy później, możemy zrobić też taką serię inną, Minecraft Górnicy. O, owca, owca, owca. Zaraz sobie pozbieramy drewno, bo drewno to podstawa. Jak się zaczyna grać w Minecrafta, to trzeba zebrać drewno, a ja tego nie zrobiłem. Więc zaraz to sobie zrobimy, tylko pozbieram troszkę wełny i przy okazji mięso sobie pozbieram. Ja w ogóle jak kiedyś grałem w podróbę Minecrafta, to tam z owiec właśnie nie wypadały te mięska i ja właśnie myślałam, że nie będą wypadały nigdy. Jakby w Minecrafcie tym oryginale. A tu jednak. Może kiedyś się wybierzemy w podróż na tamte góry. Może nawet w następnym odcinku.
Nie wiem. Dobra, dwie wełny, jeszcze jedna i już możemy kopać drewno. O, owca! Chodź tu, owco. Tu, dobra. I zaczynamy kopać drewno. Owca zebrana. O, mam pięć tego, jak to się nazywa, baraniny. <laughs> Dobra. Zaraz zrobię sobie crafting i tylko kilof. Ja myślę, że najbardziej się opłaca, że jak już się ma crafting, to zrobić kilof i już nie robić resztę drewnianych rzeczy, tylko po prostu wykopać kamień i robić od razu kamienne. To taka moja taktyka jest. Taktyka prosa. O, pumpkiny! A one się przydadzą, będę mógł zrobić latarnię. Świetliste dynie. Wezmę sobie jedną dynkę. Albo i dwie. A może trzy. Tu, tu, tu. Dynie trzeba będzie, ale i tak nie mam nożyczek. Nożyc. Więc tego i tak nie zrobię. Dobra, drewno. Ja tu będę sobie receptury dawał, bo mi się nie chce już tak wszystkiego tego robić. Może potem. Na razie mi się nie chce. Dobra, gdzieś tu zrobimy sobie pierwszą bazę. Myślę, że tamten las będzie dobry na pierwszą bazę. Ja tak sądzę. Ładny świat mi się w ogóle wygenerował. Tak właśnie patrzę i myślę, że no mi się właśnie podobają takie góry i koło tego las. To mi się wtedy mega podoba. O nie! O nie, jestem głodny. Miam, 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 miam. O ja, zaraz się zatruję pewnie. Owca, ale nie to. <gasps> Złączona owca. Złączone owce. <gasps> Były trzy owce razem, a ja myślałam, że to dwie. No w sumie jest nieduża różnica, no ale... Dobra, stawiamy już crafting, bo trochę nudno jest tak chodzić ciągle, bo my tu nie będziemy tylko chodzić. Dobra. W tej serii. Będziemy też robić inne rzeczy oczywiście. Będziemy budować budowlę, ale później będziemy i takie zostawiać, więc wiem, troszkę bez sensu, no ale taki jest mój plan na serię. Troszkę dziwny, no ale trudno.
Teraz w ogóle ten Minecraft 1.14 mi się mega podoba, tylko tekstury są okropne. Ale te na przykład ognisko albo nowe jakieś stoły to są mega fajne. Tylko że tekstura ogniska dla mnie by mogła być trochę lepsza. No ale jest tak. No ale to nadal Minecraft. Dobra. W ogóle mój pad jakieś dziwne dźwięki wydaje. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale ja słyszę. Znowu. Dobra. Robię kamienne rzeczy. Co by tu zrobić kamienny? O nie, mam dwa patyki. No co zrobię? Kilof kamienny. Podstawa. Kamienny kilof. Ale bym sobie placek zrobił tamten. W ogóle z czegoś... O, łóżko zrobię. Nie chciałem kolejnego craftingu, ja. Zrobimy. Dobra, łopata mi się raczej przyda. Tu i zrobię jeszcze drugi kilof. Kilofów, pamiętajcie, kilofów nigdy za dużo. Kilofów nigdy za wiele. Łóżko już mam. Łopatę już mam, kilof już mam, wszystko już mam. Jestem bogaty, hehehe. Dobra. W ogóle jak chcecie, żebym pograł w jakieś mini gamesy czy coś takiego, to no to napiszcie. Bo ja bardzo lubię takie minigierki. Wow, ale tam są fajne góry. Ja w ogóle lubię zwiedzać góry. Ale domków już nie lubię robić na górach, no bardziej takie bazy, bo jak się zrobi dom na górze, to później jest problem ze schodami. A schody też trochę czasu zabierają. Jak na przykład jest gigantyczna góra, o nie. Coś się stało. Dobra. O nie, noc się robi, a ile już... Słuchajcie, każdy odcinek będzie trwał jakby jeden minecraftowy dzień. A jeden minecraftowy dzień trwa jakoś tak 14 minut chyba? 17, no. Jeden minecraftowy dzień. Czy tam troszkę więcej albo mniej. W sumie nie pamiętam, wiecie? Czemu ja się wracam, to ja nie wiem. Bo ja mam przecież się oddalać, a nie wracać. Ale dobra. O, żółwia zostawimy w spokoju. Niech tu sobie pełza, ja mu pomogę. Łej, żółwiu!
Lubię żółwie w Minecrafcie. W ogóle te nowe zwierzęta w Minecrafcie są mega epickie. Jak na przykład ta bestia. To znaczy, no nie jest, to nie jest epickie, bo wszystko niszczy, a to jest mega trudne do pokonania tych kuszników. To jest mega trudne. No ale trudno. Pumpkina tu sobie postawię. Pumpkiny będą mnie chroniły. Halloween, jej, dobra. Więc ja się już z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, suba i komentarz. W następnym odcinku gdzieś pójdziemy tam. O tam dalej. No i zobaczcie następny film. No i elo.